Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Przez najbliższy tydzień, uwaga, będę jadł i trenował jak hardkorowy koksu, czyli Robert Burneika. Będą stejki, będzie pompa, a dodatkowo będę musiał zjeść każdego dnia 6000 kilokalorii. Nie jakieś kanapeczki tam. Chodzę właśnie do Roberta.
<laughs> Siemanko. 7 dni będziesz tak trenował jak ja, tak jadł jak ja, tak supli używał jak ja. Może ci wytłumaczę szybko, o co tu chodzi. Dobrze. Pierwszy posiłek jest 8 jajek, drugi posiłek 350 gramów stejka z krowy dobrej, 300 gramów piersi z kurczaka, 100 gramów białego ryżu, no i jeden duży awokado, dwie werki odżywki białkowej i dwie łyżki masła orzechowego, no i 100 gramów ryżu do tego. I piąty, znowu steak 350 gramów. Posiłek szósty, 400 gramów łososia pieczonego, no i tylko 50 gramów ryżu.
Myślę, że po drugim posiłku już nie będę głodny przez cały dzień, ale...
Nie? Musi być balans. Suplementacje, dieta, no i treningi. Testo Monster, tylko kobiety możesz zamęczyć z tym też. <laughs> Sowa Monster. Na pecie to działa jak hormon wzrostu, przetreningówka.
A ja.
No i BCA. Proste wydaje się, nie? Wszyscy zaczynają poniedziałek od klatki, nie? Ale my zaczniemy od nóg. Działamy.
Działamy.
<laughs> 90 i 300. Rozgrzewka hardkorowa. Jest pistoletem. 8, jeszcze dwa. Dawaj, raz, dwa. Dobrze.
Jeszcze dwa? Robimy drugie ćwiczenie i Robert postanowił mnie zabić. Maksymalnie mnie zabije.
Chciałeś hardkorowo, to będziesz miał.
No wiem.
8, 9, jeszcze raz. O! Sam raz ciężar. Jak się nie zażygasz, to będzie dobrze. <laughs> Nie wiadomo, czy cały trening wytrzyma. Zobaczymy. No i ładnie. Nigdy nie ma za ostrej pompy. Albo jest za mało, albo zajebiście.
Ledwo idę, ale idę. Idziemy z Robertem dalej działać.
Idziemy, dokotujemy jeszcze nogi do końca. Dawaj. Nie schylaj się, ciało prosto trzymaj. Mi się wydaje, że ci starczy, bo jutro aż nie wstaniesz z łóżka. Idziemy łydki katować. <laughs> Robimy łydki. Łydeczki.
Katujemy łydy. Robert mówi, że będą dwa razy takie jak jego po tym tygodniu.
Kiedyś nie było maszyn, to laseczki siedzieli albo kumple na plecy. Może rozciągnąć, nie? No. Dawaj. Powoli opuszczaj.
Jeszcze trochę i się zżygam.
Jest pompa. Dobra, nie jakieś kanapeczki. Widzę, ledwo się trzymasz na nogi, ale się trzymasz. Potrzebujesz teraz załadować białko od razu, jeść stejka nie zapomnij.
Jadę zjeść stejka, bo jestem głodny trochę i odbija mi się cały czas. Tak mocny trening, że głowa mała. Jak to dobrze, że jadę automatem, bo mam tak zmęczone nogi. Czadowo, dzięki. I nie ma. Robert dał mi takie tabletki, że zjadłbym jeszcze jedną taką porcję, ale... Kupiłem trochę wołowinki, teraz skoczę jeszcze do sklepu po kurczaka, łososia, trochę jajek, bo czeka mnie przygoda w kuchni przez ten tydzień. Muszę policzyć sobie jeszcze, ile tego jedzenia muszę kupić, bo kurde 8 jajek na śniadanie to jest kosmos. Kurczaczek się robi, ryż się gotuje, a ja teraz jeszcze walę sobie dwie miarki odżywki białkowej koksa. Całe awokado, 300 gramów kurczaka i 100 gramów ryżu. Już nie mam siły, jest tyle tego żarcia. Już po prostu więcej nie zmieszczę, no. Już jestem na żarty jak świnia, nie zmieszczę w siebie ani trochę jedzenia. Muszę wziąć jeszcze supla od Roberta, więc nie ma wymiękania, robię tego łososia. Dzień drugi, 8:31. Wstaję robić hardkorowe śniadanie. Tak jak mówił Robert, dzisiaj barki, barki, barki. Końcówka. Są tak duże porcje, że... Jestem już pod siłką i czekam na gościa mojego odcinka.
Siemanko.
Epic Cheat Meal.
Zobaczymy, czy chłopaki dzisiaj wytrzymują.
Pierwsze ćwiczenie.
Dobra, dawaj, jedziemy.
To ta przetreningówka. To jest pompa.
Już nie mogę normalnie ręki podnosić.
Jedziemy.
Jeszcze około 100 razy. Dawaj. 99. 98.
Dawaj.
Jesteśmy po treningu?
No, kurde, weź, ja umieram, nie.
Ręce ci się trzęsą.
No!
Hardkorowo, zobacz.
Zdrówko, zdrówko.
Dojeżdżam właśnie na miejsce, w którym będziemy razem jeść potreningowy posiłek. Zamówiliśmy sobie bardzo dużą porcję wołowinki.
Taką zamówiliśmy. Patrzcie, taki brzuch, taka jest porcja. Muszę to wszystko zmieścić.
On nie zmieści. To jest dla niego, bo on jest większy.
No, ja nie mogę się doczekać, bo wygląda to apetycznie.
Patrzcie, co się dzieje. A tu jeszcze pani nam pokroi, bo będzie ciężko kości obgryzać.
I zawżerę. I za trening.
Zostało trochę tłuszczyku. Pokonaliśmy, natomiast kolega mówi, że zjadłby jeszcze jednego.
No, dla mnie to niezbyt takie syte było.
Kochani, jeśli chcecie zobaczyć mnie w wyzwaniu u Epic Cheat Meala,
No.
u niego, to link macie w opisie, zaglądajcie.
Nie zapomnijcie o wbiciu 5000 łapek pod tym filmem.
No. Prowadzę treningi, jestem tak najedzony, tam było 900 gramów mięsa, rozumiecie? Czas na shake. Ja pierdzielę, jestem nażarty jak świnia, nawet nie macie pojęcia, że można być tak najedzonym przez cały dzień. Panie Robercie, mam nadzieję, że pan mi wybaczy, że to nie jest łosoś na kolację, tylko schabowy, ale to jest taki steak trochę, więc... Właśnie wracam z morsowania i dzisiaj plecki, musimy zrobić bardzo dobry trening, a potem opierdolić stejka, jak to mówi Robert. Dostałem hyperpompa. Musi być pompa, nie ma lipy. Z treningu za dużo nie pokazałem, bo Robert musiał iść, więc nie miał mnie kto nagrać. Po każdym treningu mam zakwasy. Po wczoraj czuję barki, po przedwczoraj cały czas czuję nogi. Teraz jedziemy na steka.
Pierwszy dla Państwa. Dziękujemy.
Żeby poszło w bajce. Moja krew. Końcówka dnia trzeciego, dojadam ostatnie resztki. Jest czwarty dzień, idę pić BCA, a potem zjeść. Zobaczcie, jaki bydlak z 8 jaj. Jak ciasto, a ja to muszę zeżreć na raz. Posiłki na dzisiaj przygotowane, tableteczki i zaraz będę jadł ryż z masłem orzechowym i odżyweczka. No to hop. No jestem tak przeżarty, a niedługo <laughs> jadę na trening. I dzisiaj robimy razem klatę. Właśnie zaczął boleć mnie brzuch. No i ogień. No i jakieś tam kanapeczki. Są maszyny, które widzę pierwszy raz na oczy, a to może za 10 lat.
Nie może być pierdolany się.
Jadę jeść, moi kochani, jadę jeść. I od razu czuję, że żyję. Moje ciało produkuje endorfinę. W ogóle gadałem dzisiaj z Robertem na treningu i powiedział, że te 6000 kalorii, które mi przepisał, on zjada w okresie masowym przed zawodami. A pisał do mnie Epic Cheat Meal, że ma cholerne zakwasy po treningu. Jutro widzimy się ponownie. Czwarty posiłek. Chłopaki cisną. Jutro dzień ostatni treningu z Robertem, później trzymanie tylko michy. Jestem trochę spóźniony, bo zima zaskoczyła drogowców i jeżdżę jak zwykle. Już mam dość tego jedzenia. Robię posiłeczki, się robi rybka i jest ryż. Fajne w moim wyzwaniu jest to, że w przeciwieństwie do poprzednich jestem na żarty. Nie chodzę głodny. Coś mi mówił, że zakwasy go bolą, ale... No.
Mam do ciebie ciężar 10. O, jest pompa.
Robota zrobiona, dzisiaj ostatni dzień z treningu.
Hardkorowy trening łapy zaliczony.
Karabiny tak naładowane, że za chwilę wybuchną. Trzeba zjeść, trzeba zjeść, trzeba zjeść, uzupełniać energię. Dobrze to wygląda. Pojadłem i teraz trzeba troszkę popracować. A pierdziele, ile tego jest. Cały pojemnik.
No i będzie jajeczniczka. Jadę do galerii poszukać butów na narty, więc pewnie przy okazji też zjem jakiegoś małego burgera. Dużo wołowiny. Mam jeszcze dwa posiłki. Tak mi schabowe zasmakowały, że to była porcja burnejkowa. I bym zapomniał, że trzeba jeszcze wziąć. Robert patrzy. Wielki omlecior z 8 jaj, jak bochen chleba. Mniam!
Siemanko!
<laughs> Cały dzień chodziłem ociężały i czułem, że mam jedzenie poton.
No i co? No wiesz, no to dieta to jest moja dieta, to nie jest na twoją wagę, na pewno na twoją wagę trochę potrzebujesz mniej tego białka. Jak się czujesz w ogóle teraz? Przytyłeś coś?
Czuję się pełniejszy. Zmieniłem ćwiczenia, bo robiłem je po twojemu i to jest niebo a ziemia bez porównania. To tak jakby wpuścić mnie na nowo do siłowni po długiej przerwie.
No dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Więc jak ktoś chciałby spotkać Roberta, wpada do Burneika Gym i jest Robert. Moja przemiana materii też się trochę przyspieszyła, bo idziemy się zważyć.
Przyspieszyło, no zobaczymy rezultaty. Tydzień czasu. 97,6, a miałeś
Jakieś tam 96, no to 7 kilo.
7 kilo masz. <laughs> Jest tydzień czasu. Codziennie kilogram mięsa. No to jest coś niesamowitego.
A, dobra, Robert. To był naprawdę zajebisty tydzień.
Dzięki. I nie ma lipy.
Nie ma lipy. A nie żadne kanapeczki, nie?
Pół jest pompa.
<laughs> Nie ma lipy, jemy ryż z kurczakiem. Robert jest ode mnie prawie 50 kg cięższy. On ma 140 kg, ja mam około 90, więc <laughs> utrzymanie 6000 kilokalorii to jest naprawdę wyczyn. Dieta oparta o 6000 kilokalorii, zawierająca w sobie stejki, łososia i różne inne mięsa, tak naprawdę na tydzień wynosi około 700 zł, więc nie jest tanio. Były momenty, w których byłem przeżarty, ale wynik około 8 kg w tydzień jest całkiem niezły. Robert to naprawdę wartościowy człowiek i na pewno będę utrzymywał z nim kontakt. Czasem wpadnę sobie na jakiś hardkorowy trening do Burneika Gym. Więc jeśli masz dla mnie jakieś wyzwania, koniecznie zostaw komentarz, zostawiaj łapki w górę, subskrypcje i dzwoneczki i zapraszam Was do kanału Epic Cheat Meal oraz do Roberta Burneiki. A my widzimy się w następnym odcinku.